Tegoroczny dziewiąty Europejski Kongres Finansowy poświęcony jest wyzwaniom, przed jakimi stoi sektor bankowy w Polsce i w Europie. Poświęcony jest, jak zwykle, kwestiom, które omawiamy w trakcie E K F-u, takim jak wyzwania makroekonomiczne, wyzwania technologiczne. Podsumowujemy to wszystko na debacie prezesów, gdzie mamy wszystkich obecnych prezesów polskich instytucji finansowych i oni przedstawiają mapę wyzwań, przed którymi sektor stoi. A do tego w tym roku dużo będziemy mówili o wyzwaniu, jakim jest Brexit i jego konsekwencje. Będziemy mieli bardzo dobrą reprezentację Brytyjczyków, którzy będą dzielili się swoimi ocenami i swoimi poglądami na to wielkie wyzwanie, jakim jest Brexit. I mam nadzieję, że to będzie bardzo ciekawy kongres, na który bardzo serdecznie Państwa zapraszam.